Gogle. Tak. Jasne, lecimy.
Będzie fajnie, serio, spodoba ci się. A bo tu nawet wieje wszystko. Co masz trudne?
Nie, nie, chyba tutaj nic się zupełnie nie wydarzyło. Jest okej. Wow, ho, ho. Tempo tu jest fest. Za kim jadę? Za szybką kobietą. Za szybką dziewczyną z Wilkowic. Lokalna. Oprowadza mnie po trasach na Magurce Wilkowickiej. No to są takie trasy, że jak tutaj ktoś jeździ, to skilla robi. Nie ma cudów. Nie mogę się tak jakoś jeszcze wczuć. Albo ta Martyna mi po prostu za szybko jedzie. Martyna dużo ćwiczyła z Romkiem Kwaśnym, więc czai. Tempo zacne. Nie oszczędzam się.
Jak?
Pięknie, tempo zacne. Coś tam pamiętam tą trasę, ale tak średnio. Ale jest dobre.
Tu jest. Mam wrażenie, że mam szybkość. O. Jak sobie dasz. Tu masz od razu bandę w lewo.
No, a trzeba przyznać, że Martyna umie enduro, co jest miło. I jest dobre tempo. Idzie pewnie i bardzo odważnie. Widać, że Martyna zna trasę, ale nie ma co tu ściemniać, trasa jest trudna.
Ja tutaj pięknie, wysoko Martyna trawersuje, łamie gałęzie, nic się nie przejmuje. A ja tutaj sobie hop, skoczyłem. Okej, ja jestem trochę boomer, 40-letni, ale uwierzcie mi, że Martyna idzie turbo piecem. Turbo piecem. Takim, że aż antidot jęczy tutaj. O. Zagapiłaś się na mnie. Martyna zerknęła, czy ten boomer jest w stanie się utrzymać za tą szaloną 19-latką i... O kurde! Ale tam zła linia. Śliskie korzenie. Martyna, czy zmęczona? Nie, gdzie tam komentuje mi Martyna trasę cały czas. A do mnie ktoś dzwoni. Naprawdę teraz. No tak bywa.
No i przyznam się, dawno nie jechałam tą trasą, bo zawsze jadę od strony tamtej, gdzie mogę do rodziców od razu jechać.
A,
Ale jest mega fajnie dalej. Jak ci się jedzie?
bardzo dobrze. Szybko idziesz, więc
Właśnie czuję, że się mega rozjechałam.
tak.
Ostatnio na tych Joyride ja miałam 2 sekundy na całym odcinku do Kasi.
O, na całych zawodach.
W całych zawodach. W całych zawodach. Byłam w szoku.
No ale widać dobrze, technika jest. Bioderko wchodzi do zakrętu tak jak trzeba.
Wiem, że jakbym współpracowała, to bym pewnie coś mogła pokazać. Ale...
Pytanie, czy chcesz i czy musisz.
No właśnie. Chcesz, jedziemy?
Tak, jagodowy.
Już, jagodowy. 3, 2, 1.
Czy jest szybko? Ciul, szybko jest. Rower mam petarda, a naprawdę nie jest mi łatwo się za Martyną utrzymać. Mój mocny Bosch mi pomaga wszędzie tam, gdzie jest jakieś napędzanko. Więc wkładam korbę i ten tryb emtb się pięknie odpycha. O, tak jak teraz. Dogoniłem Martynę silnikiem, a nie techniką. No ale cóż, trzeba ćwiczyć. Dziewczyny piecują. Martyna startowała w zawodach enduro, wie jak się jeździ na rowerze. Jedzie w pedach. Nie przeszkadza jej to wcale, że nóżki spięte. Ciśniem. Odbijamy się od drzew, od korzeni, od band. Tutaj jakieś błoto. Kto by się przejmował błotem. Tak, i ta końcóweczka płynie, bo tutaj było trochę deszczy. Ostatnio popadało.
Fajne, to jest takie masełko naszych tras.
Dziękuję Ci bardzo za ten przejazd. W sumie na górze to byłem prawie pewien, że nie będę miał żadnych problemów, żeby iść za tobą koło w koło, bo przecież płeć delikatna, teoretycznie wolniejsza, ale nie. I tak naprawdę się mega umordowałem, żeby Martynie dotrzymać tempa, także szacun, widzę, jesteś objeżdżona i wjeżdżona w rower przepięknie, więc taką instruktorkę, dzieciaki jak macie, szacunek.
O, miło, mega miło.
Ja też bym się wiele nauczył, bo widzę, że ty pięknie to bioderko wkładasz, a ja tak jednak trochę chyba jadę jak kołek. Myślę, że jakbyś pojechała za mną, to byś wiele znalazła. Dobra, piona, yo.
Hej!
Hej. Uff.